Nie możesz oglądać kanału sportowego na YouTube? Nasze programy w formie podcastów znajdziesz w Empik Go. Mam dla was pomysł na biznes. Jedziecie do jakiegoś kraju i pytacie lokalesów: ej, co wy tu w zasadzie oglądacie? Czy jest jakiś taki sport, bez którego żyć nie możecie? No i oni tam się drapią po głowie i w końcu mówią, wiesz co, polo na słoniach. Cały kraj ogląda polo na słoniach, żyć byśmy bez tego nie mogli. I już, to jest połowa sukcesu, gdy dostaniecie taką odpowiedź. Potem po prostu, to najtrudniejszy punkt, trzeba mieć trochę sianka, kupujecie prawa do transmitowania tego sportu, na którym lokalesom zależy. Kupujecie. A potem robicie kampanię. Tylko u nas, tylko u nas polo na słoniach. $10 miesięcznie. Wpłać teraz i będziesz mógł oglądać do woli, jak grają w polo na słoniach. Wpłać, bo bez tego nie obejrzysz nigdzie po prostu. Nigdzie indziej tego nie zobaczysz. No i oni kupują. No bo myślą sobie, no kurczę, chcemy to obejrzeć. A nigdzie indziej nie będzie można, bo oni to kupili na wyłączność. No to płacę, nie mam wyboru, nie mam wyjścia. A nie wiedzą, że cały ten model biznesowy bazuje na modelu sprawdzonym w Polsce. Więc jeśli jesteś fair, to robisz jakąś taką gówno aplikację dla tych lokalesów, którą może równocześnie oglądać ze 100 osób, a potem się wysypuje i to już jest naprawdę fair, bo możesz jeszcze w ogóle być nie fair i wtedy nie robisz takiej aplikacji, tylko wrzucasz taką planszę w czasie transmisji. Ups, coś poszło nie tak, spróbuj później. I ktoś tam odświeża. Ups, nie działa, spróbuj później. Wyłącz i włącz. To jest świetna porada. Albo na przykład robisz dwie plansze. Pierwsza dla tych, którzy nie mają jeszcze konta. Zarejestruj się i wpłać $10. On wpłaca i dopiero wtedy ops, nie działa, spróbuj później. I tak spokojnie czekasz, aż mecz się skończy. Jak mecz się skończy w tym polo na słoniach, to oni już przestają ci zawracać dupę, bo po prostu już nic nie masz innego w ofercie. Genialne? Oczywiście, że genialne. Tak mniej więcej wygląda to w Polsce. Gdy przyjechał do jakiś cudzoziemiec i zapytał: ej, gdzie obejrzeć taki i taki mecz? Ktoś mu powiedział tam. No on idzie, płaci, a potem nie działa. I mówi, co się stało? Co to jest za komunikat? No tu jest napisane, spróbuj k***a później. I tak do znudzenia. I to podobno jest legalne. Nikt z tym nic nie robi.
A wydaje mi się, że nadszedł naprawdę moment, aby ktoś coś z tym wreszcie zrobił, bo niestety kibice w Polsce są nabijani w butelkę tydzień w tydzień. I naprawdę komunikat w stylu u mnie działa albo za chwilę będzie działać w przypadku sportu nie skutkuje. W przypadku filmu, owszem tak, możesz pójść na spacer, wrócić, o, zaczęło działać, zobaczę, co tam w nowym Mission Impossible. Ale w sporcie to tak nie działa. W sport ogląda się na żywo albo nie ogląda się go w ogóle. Tymczasem nasi dostawcy streamingu online bardzo często mają na to wywalone, że coś nie działa właśnie teraz, właśnie teraz, gdy chciałeś to obejrzeć. Bo niestety ze sportem jest tak. Platforma może działać doskonale przez 6 dni w tygodniu, przez 24 godziny na dobę, a siódmego dnia może się zawiesić na 2 godziny i te 2 godziny mogą być absolutnie kluczowe, bo to dla tych 2 godzin tylko i wyłącznie płaciłeś abonament. Mogłeś czekać na jeden mecz przez tydzień, przez miesiąc, przez rok mogłeś czekać na ten jeden mecz. I nie interesuje cię, że w tym czasie w ofercie jest trzecia liga turecka w zapasach kobiet albo mecz mistrzostw warmińsko-mazurskiego województwa w tenisie stołowym, albo odwrotnie, może cię interesować tylko ten tenis stołowy, ale jak płacisz, to ma być to cały czas dostępne. Dlatego czy ktoś może w końcu stanąć w obronie internautów? Pójść do takiej jednej czy drugiej firmy i zapytać, ilu macie klientów? Ilu płaci wam klientów? Co? Ilu? 400 tysięcy? Okej. A jaki ruch w jednej sekundzie może cię największy unieść? 10 tysięcy. Aha. To macie oddać kasę 390 tysiącom osób, albo dajemy wam 2 dni na to, żeby dostosować serwery do tego, żeby uniosły taki ruch, jakby każdy wasz klient w tej sekundzie wszedł na waszą stronę. A nie, że sprzedam abonamentów ile chcę, a ruch potem mogę wziąć sobie taki, bo innym się zawiesza. Ja nie wiem, jakie rozwiązanie jest możliwe. Nie wiem, jakie rozwiązanie jest prawidłowe. Pewnie jest masa dobrych pomysłów, co z tą sprawą można zrobić, ale coś trzeba zrobić. Tylko u nas niestety wszyscy już machnęli na to ręką. A, mała kasa, niska szkodliwość. Co tam kogo obchodzi, że jakiś tam Zenek meczu nie obejrzał. No tak, ale jak to przemnożymy przez całą skalę, to mówimy o poważnym problemie. Oczywiście firma powie, że no przecież tylko przez 2 godziny nie działało, a w miesiącu we wrześniu jest 720 godzin, a więc nie działało przez 0,3% czasu, kiedy miało działać, więc możemy ci oddać 0,3 abonamentu, który zapłaciłeś. Tylko właśnie nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żebyście oddali 0,3, tylko żebyście oddali cały, bo to ma działać non-stop, bo nigdy nie wiadomo, kto chce co obejrzeć, a tylko na żywo oglądanie sportu ma prawdziwy sens. Dla jednej osoby to może być warte Tyle co abonament miesięczny. Dla kogoś innego to może być warte 10 tysięcy złotych. Fakt, że nie obejrzał takiego meczu, bo na przykład oglądał mecze tej drużyny wszystkie od 10 lat. I całe jego życie polegało na tym, że żył od meczu do meczu. I nagle nie obejrzał, mimo że miał opłacone. Jak wyliczyć taką szkodę? A ktoś inny może kumpli zaprosił. Chciał pokazać, że ma nowy telewizor, że mu wszystko działa. Patrzcie, pyk. Bayern z Barceloną będzie grał. Obejrzymy u mnie na 75 calach. A potem się okazało, ups, coś nie działa, spróbuj później. I się ośmieszył. I stracił przyjaciół. Już go wytykają palcami. Zesmutniał. Roztył się. Cokolwiek. Ktoś może chciał się zaręczyć, jak Lewandowski gola strzeli. No to nie był to najlepszy plan akurat w przypadku meczu Bayern-Barcelona, ale być może ktoś chciał. Już się nie zaręczył, a ona poszła z innym. Nieważne, no wiadomo, że żartuję sobie troszeczkę, ale nie można powiedzieć, że to, że sprzedajesz prawa do transmisji jakichś rozgrywek, a potem ta transmisja nie działa, to jest takie nic. Dlatego czekam na reakcję Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Kto jak nie oni? No muszą w końcu zareagować. Nie masz infrastruktury takiej, aby unieść cały ruch, który sprzedałeś, to nie sprzedawaj. Nie stać się na taką technologię, która uniesie ten ruch, to nie bierz abonamentów. Proste? Proste. Ale nie dla wszystkich. Bo normalnie byśmy powiedzieli, nie pasuje ci ta firma? Idź do innej. Nie pasuje ci ta piekarnia, bułek w niej ciągle brakuje? Idź do innej. I to by było okej. Nie pasuje ci ten sklep? Idź do kolejnego. Ale tu tak nie można, bo oni kupują prawa na wyłączność. Nie możesz iść do innego sklepu. Oni monopolizują prawa sportowe. Musisz iść do tej firmy, nawet jak jest zjebana i nawet jak wiesz, że to jest zjebana, idziesz z nadzieją, że tym razem zadziała. Że tym razem zadziała. To chyba jest trochę za mało jak na sprzedawanie usługi. Nadzieja, że tym razem zadziała, to jest troszeczkę za mało. Tak uważam. Więc takie szantażowanie ludzi, o kupiłem prawa, tylko u mnie możecie je zobaczyć. Znaczy nie możecie, ale możecie myśleć, że możecie. Bo może tym razem ktoś połączy wszystkie kabelki w środku, albo tym razem wtyczka zostanie włożona tam, gdzie trzeba, albo dokupimy więcej serwerów, a może nie dokupimy, zobaczymy. Takie szantażowanie ludzi jest obrzydliwe. Szczerze, obrzydliwe. Jeszcze raz, gdzie jest Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów? Musi w pewnym momencie wkroczyć, bo ten rynek będzie rósł. Rynek streamingu online będzie rósł. Wszystko przenosi się do internetu i platformy streamujące sport też będą coraz więcej znaczyć. Dlatego ktoś musi coś z tym zrobić. To nie może być tak, że my jesteśmy Że gramy na loterii. Obejrzymy czy nie obejrzymy? Bo on, dostawca, nie ma żadnej loterii. My zapłacimy. Ale czy obejrzymy? Nie wiadomo. Bo może być komunikat, spróbuj za 2 godziny. Polsat w ogóle nie ma najlepszego czasu. Ostatnio kupili prawa do pokazywania Pucharu Polski i trzeba powiedzieć, że wzięli to sobie bardzo dosłownie. Znaczy, że kupili prawo do pokazywania Pucharu Polski, a nie obowiązek do pokazywania Pucharu Polski, więc skorzystali z tego prawa i nic nie pokazali. Znaczy coś tam pokazali, ale niewiele. A tego, czego nie pokazali, to zabronili pokazywać klubom, nawet żeby tylko nikt się nie dowiedział, że jakiś Puchar Polski jest rozgrywany. W związku z czym aktualna edycja Pucharu Polski rozgrywana jest w absolutnym zapomnieniu. Jakiś tam jeszcze mecz miał być pokazany, ale się pomylono i ekipa przyjechała na złą godzinę i też go nie pokazano. Nie no, zajebista po prostu stacja. A teraz z kolei mogliście sobie wykupić abonament w Polsat Box Go, żeby obejrzeć Bayern Barcelona. No i oczywiście co się stało? Ops! Coś poszło nie tak. Ale powiem wam, nie rezygnujcie z tego abonamentu. Nie rezygnujcie z niego, gdyż ja taki abonament posiadam. W zeszłym sezonie miałem takie zboczenie, że oglądałem mecze Stomilu Olsztyn. I gdybyście nie mieli co robić, bo kupiliście abonament, żeby obejrzeć mecz Bayern-Barcelona, no ale wiadomo, tego meczu już nie ma, więc bez sensu. I zostaliście z tym abonamentem jak Himilsbach z angielskim, to trzeba go jakoś wykorzystać. Więc polecam wam, rzućcie czasami okiem na jakiś najbardziej gówniany mecz pierwszej ligi. To, co tam się odwala w kwestii realizacji i komentarza, to jest nieprawdopodobne. To jak wy narzekacie na jakichś komentatorów, którzy komentują na co dzień duże wydarzenia, że się przejęzyczyli, że Szpakowski powiedział Maradona na Messiego, to jest nic po prostu. Tam to wygląda tak. Siada facet i mówi: dzisiaj oglądamy mecz Stomil Olsztyn Puszcza Niepołomice. W poprzedniej kolejce Stomil przegrał 0-1 z GKS-em Jastrzębie. A dwie kolejki temu przegrał 0-3 z Miedzią Legnica. W ogóle może przeczytam wszystkie wyniki Stomilu w tej rundzie. I zaczyna czytać. Natomiast dzisiejszy rywal jest w trochę lepszej formie, gdyż tydzień temu, i zaczyna się, już mamy 10. minutę meczu. A potem zaczyna się analiza tabeli na bieżąco. W tym momencie jest wynik 0-0, co oznacza, że Stomil ma 16 punktów i awansuje na 14. pozycję. Z kolei rywal przy takim wyniku będzie miał punktów 21 i pozostanie niezmiennie na pozycji 7. Ale gdyby Stomil strzelił gola, to awansowałby o pozycję wyżej, a z kolei Puszcza spadłaby pozycję niżej. O, żółta kartka, proszę zobaczyć, pojebane nazwisko. Znaczy nie, że nazwisko dziwne, tylko że komentator pomylił.
I potem zaczyna się czytanie terminarza. No bo już wyniki wstecz przeczytane, tabela przeanalizowana. Za tydzień Stomil pojedzie na spotkanie tam, z kim może jechać? Z Arką Gdynia. Z kolei jego dzisiejszy rywal spotka się ze Skrą Częstochowa. Będą to trudne spotkania, gdyż Arka Gdynia zajmuje, i tu analiza tabeli dalsza. I tak mecz po meczu można sobie odfajkować bez żadnego przygotowania, bazując tylko na 90minut.pl. Jest to naprawdę czasami zdumiewające doświadczenie. Człowiek się zaczyna zastanawiać, za co ja kurwa płacę, ale wciąż jest to lepsze niż transmisja z meczu Bayern-Barcelona, której po prostu dla wielu osób nie było. Ale to nie jest najgorsze, co się może przytrafić telewidzowi. Czasami gorsze jest to, że może mu się przytrafić były piłkarz. Jak były piłkarz usiądzie przed kamerą, to ma tą manierę, że czasami musi się pochwalić, że grał w piłkę. Przecież wszyscy wiedzą, że grałeś w piłkę, bo gdybyś nie grał w piłkę, to by nikt cię nie zaprosił przed kamerę, bo nie ma żadnego innego uzasadnienia, że tam siedzisz. Ale jak taka osoba zacznie zdanie od jak ja grałem w piłkę, to już wiadomo, że zaraz pierdolnie taką głupotę, jakiej nie powiedziałby nikt, kto nie grał w piłkę. To jest takie jakieś zdanie klucz, alibi. Jak ja grałem w piłkę, to wam powiem, że to by nie był faul. I to oznacza, że to jest absolutny faul, tylko on grał tak beznadziejnie w piłkę, że sobie racjonalizował to, że to na pewno to było okej. Mi to uchodziło płazem. To jest zdanie takie alarmowe, czerwona flaga, jak ja grałem w piłkę. Nie ma gorszego zdania, które oznacza nadchodzącą merytoryczną katastrofę. Ale nie muszę mówić więcej, bo doskonale wiecie, kogo mam na myśli. Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko, to było moje stanowisko. No i jeszcze raz wzywam do ataku Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Niech oni w końcu przedstawią swoje stanowisko. Nie możesz oglądać kanału sportowego na YouTube? Nasze programy w formie podcastów znajdziesz w Empik Go.